Chomiczur mi takie polecił. To jest do usuwania robaków, bug remover, Fast and Easy Dashboard, Dashboard Cleaner do czyszczenia deski, Tire Sprite. Dostałem to, tutaj to chyba trzeba będzie zrobić jakiś update do tego. Nie wiem czemu, ale w taki sposób to poprzychodziło. Jakieś gąbeczki były w gratisie, nie wiem też do czego. Ale czekam, bo to tylko pierwsza partia. I będę musiał trochę kurna furę odczyścić, bo naprawdę się bardzo zabrudziła po tym wyjeździe. Okazało się, że z puszkami było trochę przegięcie, jeśli chodzi o ilość i żeśmy nie dożarli, ale za to teraz je dojem, bo są tak się okazały zarąbiste, tak se Paweł to wykombinował nieźle, że żałuję, że nie wiedziałem wcześniej o tym, bo bym to na offroady brał, a nie jakieś fasolki po bretońsku gówniane, tylko codziennie coś innego można jeść i no restauracyjnie. Zobaczycie zresztą na vlogach ze Skandynawii, tak jak żeśmy ustalali, będę w weekendy. Piątek, sobota, niedziela. E, dzisiaj zmontuję coś, także piątek, sobota, niedziela będę, będzie szła sobie Skandynawia, a, a na tygodniu od poniedziałku do czwartku będą szły daily vlogi. Mam nadzieję, że to się będzie jakoś tam w miarę składało i nie będą ludzie za-, zagubieni, że raz jestem w kraju, a raz jestem nie w kraju zupełnie. Mamy się z sąsiadami spotkać. To chyba nadszarpnę, że tak powiem, zasoby, bo dawno żeśmy się nie widzieli. Dzisiaj mi się nie chce już jechać do miasta drugi raz. Ech, to taki będzie obiad. Bagietka do wypieku. Jakieś takie też pomniejszone mi się wydają te bagietki, ja pierniczę jak wszystko. I do tego jakiś by się przydał maziaj. Albo pójdzie chorwacki ajwar, albo gdzieś powinno być pesto, ale kurde, nie widzę. Tego już nie mogę nigdzie dostać. Santa Muerte, no takie to jest zarąbiste. Ostatnio mój ulubiony sos do zgrzewanek. Kassandra od razu wiedziała, gdzie jest pesto, tak więc uratowani jesteśmy. To jest zarąbiste. Pesto alla calabrese. Też polecam, Lidlowe. Super do takich akcji kanapki, jakaś tam właśnie bagieteczka czy coś. Ekstra wchodzi. Porównuję sobie jeszcze te nowe z tymi starymi. I tak jak miałbym się wsłuchiwać w nie, to nie słyszę jakiejś potężnej różnicy. No jest fajne to, że sobie możecie podpiąć do ładowarki zegarkowej i sobie naładować, ale też były w tych starych te nowe pudełka do ładowania, nie? Można było sobie pudełko. Jest wbudowany tam jakiś dźwięk, jak zgubicie, i możecie sobie pasek do tego podczepić.
Nie wiem, muszę zrobić ślepą próbę na jakiejś tam populacji i wtedy ocenimy, czy ktoś słyszy różnicę. Bo oczywiście słyszałem recenzentów, którzy się rozpływali, jak to zarąbiście lepiej grają. Bo jeszcze nie mogę nic powiedzieć, jeśli chodzi o wyciszanie otoczenia, ale nie wiem. Na razie, na razie to bym się nie spieszył z wymianą. W telewizorze mówią, że już ten polski węgiel cztery tysiące sześćset, czyli w cenie Apple Watcha za tonę. Nieprawdopodobne, jak to się dewaluuje. Ale coś tu się grubo popiermandoliło z tymi cenami tego wszystkiego, naprawdę. Czytałem dzisiaj, że siedem tysięcy procent firmy energetyczne raportują zwiększenie przychodów. Po prostu wszyscy jesteśmy dymani. Wszyscy jesteśmy dymani. W Polsce węgiel na dwieście lat, nagle tego węgla nie ma, teraz po cztery tysiące sześćset za tonę, a za rok trzeba będzie dotować kopalnię, jak się znam na życiu. Co tu się wyprawia? Co tu się, czy oni wagonami już kradną ten hajs z tego kraju? Nie wiem. Naprawdę coś tu, coś tu stoi na głowie. Stoi na głowie i to, i to bardzo mocno. Widziałeś co? Poduszka Ouija do wycho- wy, wy, wywoływania duchów. Wchodzimy w grubo w, w halloweenowe te. A, to jest do robienia ciastek razem z miską na ciastka. Z czaszkami i szkieletorami. Wielkie kubki. Mam nadzieję, że będą w mega wyprzedaży po pierwszym listopada. No i co, wybrałaś które? Z pajęczyną?
Chyba z pajęczyną lepszy, nie? Nie.
Mam nadzieję, że u mnie pierwszy y, słyszycie Last Christmas. Nieomalże. Już Mikołaje są. Koniec września już są Mikołaje. Dobre. I bombki z Biedronki. Eleganckie. Dla fanów wszystkich marki Biedronka. Ten jest złoty.
To nie jest w żadnym wypadku kolor złoty.
Nie? Chociaż...
Jakbym na to nie patrzyła.
No bo tam jest srebrny, zobacz. Ten jest taki super jasny.
Hmm.
No ten stary ładniejszy. Jak dla mnie.
No on ma taki jakiś inny kolor, taki beżowy, może srebrny to jest, ale nie jest to złoty w ogóle.
No. Czyli nie.
Wyglądam jak porządna Rosjanka.
Klasyczna. Klasyczny rosyjski żołnierz. Bo srebrny jeszcze jest bardziej srebrny. Wielkie otwarcie dwudziestego ósmego września. Proszę Państwa, już się dzieje. W końcu. Tyle lat nic tu nie było. Ale to taki mały będzie ten Carrefour. A tu zrobili jeszcze deals. I jeszcze tam coś zrobią.
No to lipa, już takie chyba markety nie mają racji bytu w ogóle.
Co?
Gdzieś tam deal zrobili, podzielili te, gdzie był Tesco.
Wow, idę zobaczyć.
Bo tak to było Tesco na całą tą ścianę. A tu wycięli. Bez sensu. No ale tak jak to w Kielcach. Muszą być sklepy wszystko po pięć złotych, bo nic innego się nie sprzedaje.
Zrobić ci?
Krojzonego batata?
Mhm.
A umiesz takie skomplikowane potrawy robić? To ja bym chciał. A tu są ziemniaki jadalne, są też ziemniaki niejadalne? Zrobisz mi?
Nie, wzięłam mączyste.
Bataty mączyste?
Nie, mączyste ziemniaki, a nie wiem, czy nie powinnam na przykład tych wziąć.
Tu są do gotowania.
Nie, do gotowania. Takie są z, z Wielkopolski. Może wezmę, zaufam Wielkopolanom, bo oni wiedzą jak.
Z krainy kartofla?
Oni wiedzą, jak przyrządzać pyry.
O Jezu, żuczek, no od razu mu się...
Marcin, dobij go, bo on cierpi.
Ja się boję.
A po co jej tak robisz?
Alarm w zegarku do wzywania pomocy.
Ale po co jej tak robisz?
Sprawdzam, jak pies reaguje.
No, tylko ją stresuje.
Nie stresuje, przecież macha ogonkiem. Jest po prostu zaciekawiona. No to trzeba za- zobaczyć jeszcze, jak to wygląda na dziewczęcej łapce, bo to <laughs> dla dziewczyn dają. Po pierwsze pasek się zawija. Trochę. Jak ci się podoba najnowszy wynalazek jabłkowy?
Najbrzydsza rzecz na planecie. Nie, to jest najbrzydszy produkt yy, chyba, jaki Apple stworzył.
Zrobił?
Tak. To jest przebrzydłe, to w ogóle jest taki strasznie kwadratowy, brzydki, wielki. Przebrzydły jest.
O, mamy odmienne zdanie w tej kwestii. Ewidentnie już trzeba rozpocząć sezon zimowy, bo jak już się jałowcówkach pojawia.
A kto go zainicjował?
Kasandra, Kasandra dzisiaj powiedziała, dobra, proszę polewać jałowcówkę, proszę smarować ręce kremem na poparzenia, tak więc zima oficjalnie. Jutro potnę paletę i napalę w kominku. Wydaje mi się, że mam tu grzyby u siebie na trawniku i dużo różnych od cytryny pozostałości. Kto jest uciekinierem? Kurde, cytryna? Chodź tutaj. Po ostatnich update'ach jabłkowych tak zarąbiście to zrobili, że te przyciski, które miałem zbindowane do sterowania bramą, jedną i drugą, teraz muszę jak człowiek pierwotny pilotem sterować. Coś zniknęły i nie działają. Tak więc mam nadzieję, że przyjdzie update Bo w starej wersji widzę przyciski do sterowania bramą. Miałem zbindowane, że, jed, że jedna, jedna komenda uruchamiała obydwie bramy i garażową i tą na podwórku, a w nowej wersji tego nie ma. Straszni partacze ostatnio są. Straszni partacze. Jestem normalny, tak jak już <laughs> niejednokrotnie mówiłem. Jadę ogarnąć tego iPhone'a, ja pierdzielę, naprawdę. I should go to see a doctor. No ale nic, taki jestem, nic na to nie poradzę. Ciekawość, pierwszy stopień do piekła, jakieś uzależnienie trzeba mieć. Lepsze to niż od alkoholu, papierosów czy narkotyków. A pewnie koszty nawet i mniejsze. Jest tak zwana Serenada Kraków. Byłem tu już kiedyś. Po miłym spotkaniu w Krakowie. Galeria Serenada, chłopaki, dzięki, żeście mi ogarnęli temat. Ale teraz nie otwieram. Szybka akcja, przejazd do Krakowa i z powrotem i oczywiście co? Mówię, w poniedziałek se otworzę, na spokojnie, zobaczę co i jak. Ale chyba, chyba jak już by tak bawitko leżało. O, już z tych papierków nie dają. No i czarny był, tylko to też czarny wskoczył. Jakbym już teraz nie otwierał tego od razu, to już byłby znak, że koniec jest bliski. Nie, nie, nie doczekam do poniedziałku. Muszę sobie odpalić. Miałem robić na świeżo, ale chyba zrobię kopię, bo nie chce mi się zupełnie jechać z tym iPhone'em na świeżo. Jak sobie pomyślę, że trzeba tysiące tych aplikacji brać i instalować, konfigurować i w ogóle, to mnie się trochę słabo robi. Na pierwszy rzut oka, kurnia, no wyglądają identycznie. Jeszcze jak ten, ten stary jest w obudowie, to już, już w ogóle super, można by powiedzieć. Identycznie. Oczywiście wyspa jest fajna. I patrzcie, jaka jest ciekawostka. iPhony se wymyśliły dziurę w ekranie, ale ją od razu zagospodarowali, nie? A, a, a inni mają dziurę w ekranie już od dobrych kilku lat i no i nie mają takich nowości. Zbliżam starego iPhone'a. Zasysaj, człowieku, jest, dalej. Chcę przenieść z jednego na drugi. Łącz się, łącz się. Skanuj chmurę gazów. Jestem, czy to w ogóle ma jakiekolwiek znaczenie, że to akurat ten iPhone.